Wakacjach. Za tydzień, nie, za 2 tygodnie będzie z powrotem. Witam na kanale Sumińska Zwierzę Ci się. Chcę bardzo podziękować wszystkim, którzy nam patronują, którzy nas lubią, którzy nas udostępniają i oczywiście prosić o więcej. Tak mi trochę trudno bez tej mojej córki i bez mojego wnuczka, który bywa niesforny. Ale cóż, będę odpowiadać dzisiaj na Państwa pytania. Każdy, kto zechce je zadać osobiście, może zadzwonić pod numer 797 633 323. A w tej chwili, jak zwykle, ogłoszę te zwierzęta, które natychmiastowo potrzebują pomocy i zacznę od takich słów, które dostałam w mailu od bardzo kochanych wolontariuszy. Pozdrawiam serdecznie. Może baron cię nie zobaczy, ale za to pokocha całym swoim psim sercem. Bo baron jest niewidomy, proszę Państwa, ktoś go wyrzucił, a baron w zeszłe wakacje został wyrzucony. To 8-letni niewidomy pies o pięknej, lśniącej, czarnej, długiej sierści, ogromny pieszczoch. Gdy tylko słyszy głos, od razu przybiega i prosi o pieszczoty albo wtula się w człowieka. Pomimo tego, że nie widzi, to świetnie sobie radzi. Schronisko to straszne miejsce dla psa, a zwłaszcza niewidomego. A więc bardzo, bardzo proszę, baron czeka pod numerem, proszę zapisać, nawet jeśli Państwo nie jesteście zdecydowani. Może ktoś z Waszego kręgu będzie. 533 564 074 533 564 074. I drugi pies, który czeka w schronisku w Radomiu, tak jak baron, to Orion. Jest w schronisku 10. rok, ma 14 lat. To niewielki, czarny, podpalany piesek. Uwielbia spacery, pięknie chodzi na smyczy i lubi biegać. Orion jest nienachalny, to delikatny, nieśmiały piesek. Potrzebuje czasu, by zaufać. Boi się gwałtownych ruchów. W boksie siedzi z suczką, z którą się dogaduje. Bardzo, bardzo, bardzo potrzebuje spokojnej, kochającej rodziny. Jest maleńki, czarny, podpalany, a więc niewidzialny. Orion czeka pod numerem 507 237 447 507 237 447. Teraz, proszę Państwa, koty dzięki kochanej Justynie Tawickiej, która wyszukuje tych kotów, które są w najbardziej opresyjnej sytuacji. Pierwszy to Antiszek z Palucha warszawskiego schroniska. Antiszek ma tylko 3 lata, jest drobny, delikatny, boi się, Zupełnie nie umie się odnaleźć w schronisku. To dla niego przerażające miejsce. On potrzebuje kanapy, potrzebuje serca i wtedy się otworzy w pełni. Na razie chowa się na najgłębszą dziurę, bo się wszystkiego bardzo boi, a jest się czego bać w schronisku. Pani wolontariuszka Magda udostępnia swój telefon w sprawie Antiszka. To jest 513 898 530. 513 898 530. Drugi to Julian z Palucha. Julian znalazł się na ulicy, skąd przerażonego kocurka przywieziono do schroniska. Nikt nie wie, jakie były wcześniejsze jego losy. Ma około 10 lat, też nikt dokładnie nie wie, a waży tylko 3 kg, jest wychudzony i trudno liczyć na to, że odbuduje się w miejscu tak stresującym jak schronisko. Dla Juliana na CITO potrzeba kochającego domu. Pani wolontariuszka, pani Dąbrówka też udostępnia telefon 797 198 857 797 198 857. I ostatni Szmaragd. Szmaragd z Palucha, takie piękne imię. Całe swoje życie spędził w dużej kociej grupie bez ludzkiej miłości, albo raczej z taką jej odmianą, <laughs> której nie można nazwać zdrową. Grupa 19 kotów w jednym mieszkaniu. Szmaragd nie ma żadnego doświadczenia, jeżeli chodzi o miłość do kota, a bardzo jej łaknie. Bardzo, bardzo proszę, bo jest to łagodny, lękliwy kocurek, który szuka człowieka, który będzie raz na zawsze i który naprawdę go będzie kochał. Więcej informacji można znaleźć u wolontariuszki pani Karoliny pod numerem 501 656 658 501 656 658. To na tyle, jeśli chodzi o adopcję, chociaż jak Państwo wiecie, w schroniskach naprawdę klatki pękają w szwach i tych zwierząt jest mnóstwo i każdy, kto chce, znajdzie dla siebie za poradą oczywiście wolontariusza najlepiej, zarówno psa, jak i kota. Chcę powiedzieć jeszcze parę słów o bardzo ważnej rzeczy, o tym, na co trzeba zwrócić uwagę, o liście otwartym wystosowanym do różnych organizacji przez panią posłankę Sylwię Spurek dotyczącą Sprawa dotyczy przemocy w rodzinie, która przekłada się na przemoc w stosunku do zwierząt, które należą do rodziny i odwrotnie. Przemoc wobec zwierząt jest powiązana z przemocą wobec ludzi. Należałoby się tym zająć i jeżeli znajduje się jakąś rodzinę, w której była udowodniona przemoc wobec psa czy kota, należy zwrócić szczególną uwagę, czy takiej nie ma w stosunku do członków ludzkich rodziny i odwrotnie. Te rodziny, w których stosuje innego członka rodziny, a jest zwierzę, trzeba zwrócić uwagę, co się dzieje z tym zwierzęciem. To są bardzo powiązane ze sobą. Jeżeli ktoś jest przemocowcem, to będzie przemocowcem wobec wszystkich, którzy są od niego słabsi i których się nie będzie bał. A zwierzę jest zawsze najsłabsze, jak wiemy. Kamilu, czy są już jakieś pytania?
Tak, jest na razie tak. Pani Lidia i pani Adriana witają i mówią dzień dobry.
Dzień dobry.
Natomiast pan Przemek, znany już z anteny,
O, jak się cieszę, jak się cieszę, panie Przemku.
ma kilka spraw. Dzień dobry. Czytałem kiedyś reportaż Szabłowskiego pod tytułem Tańczące niedźwiedzie. Od dziecka pracowały w cyrku, żeby bawić publiczność. Po wypuszczeniu do rezerwatu w sytuacjach stresujących stawały na tylnych łapach i zaczynały tańczyć, bo przeszłość wracała. Osiecka z kolei pisała o kobiecie po przejściach, mężczyźnie z przeszłością i pytała, co zrobić z tą miłością. A co zrobić z wolnością? Czy zwierzę, które trafiło do niewoli z różnych przyczyn, może wrócić na wolność bez żadnych problemów? Nie przyzwyczajać do człowieka to jedno, ale warunki utrzymania, odgłosy, zapachy to drugie. Jak zwrócić naturze zwierzę i czy wolności można się nauczyć?
To znaczy, to wszystko zależy od różnych okoliczności, łącznie z tym, że zależy od zwierzęcia, od tego, jakiego gatunku jest to zwierzę. W większości przypadków, jeżeli zwierzę trafia pod opiekę człowieka jako zwierzęce dziecko i wychowuje się pośród ludzi, no, zwrócenie go naturze grozi mu rychłą śmiercią. Myślę tutaj o takich zwierzętach jak zające, jak sarny, jak dziki, jak no różne zwierzęta, które możemy spotkać w naszych lasach. Jest to wielki problem, dlatego że w Polsce jest bardzo mało ośrodków reintrodukcji dzikich zwierząt, tych zwierząt, które właśnie zostały zabrane z jakichś powodów z lasu, bardzo często z powodów niewiedzy człowieka, dlatego że ludzie znajdują małą sarenkę i uważają, że matka ją porzuciła, więc ją zabierają, małego zajączka uważają, że matka porzuciła, zabierają. Ja już mówiłam o tym wielokrotnie, że nie wolno, jak się spotka małe takie zwierzątko, trzeba uciekać, brać nogi za pas, żeby matki nie wystraszyć. Bo zarówno matka sarnia, jak i matka zajęcza gdzieś tam z daleka obserwuje. Ona zostawia swoje dziecko, żeby móc się wyżywić i wyprodukować mleko dla tego dziecka. I dziecko ma udawać, że go nie ma. Więc to są zwierzęta z wypadków. Jeżeli zwierzę jest dorosłe i trafi do fachowego, profesjonalnego ośrodka reintrodukcji, to oczywiście Że jeśli wcześniej nie umrze z powodu przerażenia, bo tak się też zda, jest to taki wstrząs psychiczny ogromny dla zwierząt rannych, na przykład w wypadkach samochodowych, że często, szczególnie chodzi o parzystokopytne zwierzęta naszych lasów, że często one umierają po prostu z tego powodu, że to się stało, chociaż wypadek nie był śmiertelny, ale że ludzie dotykają, że przekładają. Więc to musi być fachowa bardzo pomoc, ale w ogóle jakakolwiek musi być, a w Polsce takiej nie ma. Problem bardzo ważny poruszył pan, panie Przemku, dlatego że w tej chwili nas jest tak dużo i tak się rozprzestrzeniliśmy w przyrodzie, że poprzecinaliśmy drogami trasy zwierząt, wybudowaliśmy domy w ich siedliskach i nasze drogi się krzyżują. Niestety ludzie są zupełnie nieprzygotowani do tego, nie uczy się tego w szkołach, <clears throat> a powinno się uczyć, jak współżyć, bo nie ma innego wyjścia. My w tej chwili trochę po buddyjsku musimy zacząć współistnieć, nie szkodząc sobie nawzajem z przyrodą. Jest to bardzo trudne w kraju, gdzie 90% lasów to są tereny łowieckie, to są okręgi łowieckie. Jest to przerażające. Więc zwierzęta w związku z tym boją się ludzi, co czasem ratuje im życie, a czasem ze strachu robią rzeczy, które skraca ich życie. Więc to wszystko jest postawione na głowie i dobrze bardzo, że pan o tym powiedział, bo jest też okazja do tego, żeby zwrócić uwagę na to, że choć w Polsce 90% obywateli jest przeciwna polowaniom, to jakoś strasznie trudno z tych obywateli wykrzesać taką inicjatywę, żeby stworzyć wielki lis otwarty, stworzyć jakiś projekt ustawy, żeby wystosować do Sejmu. No trudno teraz liczyć na... No a może właśnie teraz, przed wyborami, żeby ludzie się skrzyknęli i żeby coś z tym zrobić, dlatego że w naszych lasach królują myśliwi, a tak być nie powinno, bo tak jak wspomniałam, 90% obywateli jest przeciwna łowiectwu, polowaniom w ogóle. Więc dlaczego mamy się na to godzić, a się godzimy? <clears throat> Ale wracając bezpośrednio do pytania, sprawa jest bardzo, bardzo trudna, jeżeli chodzi o dzikie zwierzęta i potem wracanie je naturze. Z jednego jeszcze powodu. My nie bardzo mamy gdzie je wypuszczać, dlatego że, tak jak wspomniałam, okręgi łowieckie, droga, siatka dróg przez las i te zwierzęta jeszcze, jeśli nie boją się ludzi, naprawdę giną pierwsze, bo idą do tych ludzi, a iść nie powinny. Więc jeśli już Znaczy ratować trzeba zawsze, ale jeśli już to ratowanie miałoby dać efekt pozytywny dla zwierzęcia, a nie dla kogoś, kto się będzie chwalił, że ma pod opieką jakieś dzikie zwierzę, choć tego nie wolno bez pozwolenia, trzeba uzyskać pozwolenie, trzeba o tym pamiętać, to dużo ośrodków, takich ośrodków, które ratują zwierzęta z wypadków, ratują zwierzęta w jakiś sposób skrzywdzone przez ludzi czy cywilizację. I wtedy moglibyśmy mówić o takim już profesjonalnym stosunku do tematu. Jak na razie nie. Jest jeszcze jakieś pytanie?
Pani Katarzyna skomentowała i cały czas totalna wycinka.
Tak, i cały czas totalna wycinka. Jest to coś, co naprawdę no nie mieści się w głowie, ale cóż, no wiele innych rzeczy nie mieści się w głowie, a pamiętajcie Państwo, że niestety sprawa przyrody to jest sprawa, która jest uważana za najmniej ważną, choć jest najważniejsza w tej chwili. Naprawdę najważniejsza. A cały czas jest spychana gdzieś na sam, no jeżeli wycina się 300 hektarów lasu pod fabrykę samochodów elektrycznych, która najprawdopodobniej tam w ogóle nigdy nie powstanie, no w ogóle jest to no są to przerażające.
To dla ekologii wycięto.
Tak, dla ekologii wycięto 300 hektarów lasu, więc to mnie to przeraża, dlatego że mamy ustawy, nawet jeśli niedoskonałe, dotyczące ochrony przyrody, ale one są w ogóle nierespektowane. W ogóle. I to znaczy są robione wielkie zawieruchy o jakiś drobiazg, a tak ogólnie, globalnie, to ręka rękę myje w takich sprawach dotyczących całokształtu naszej przyrody. Jeżeli w tej chwili myśliwi występują z takim apelem o to, żeby w jakiś sposób mogą myśliwi zmniejszyć populację, a oni w jakiś sposób chcą zmniejszyć populację wilków i łosi. To po prostu włosy dęba stają na głowie, bo one sieją zniszczenia. Proszę Państwa, to są gatunki, które gdyby nie ochrona tych gatunkowa, to ich by nigdy w ogóle nie było. Zamiast się cieszyć, że one wreszcie są i chronić je jak skarb naszej przyrody, to ktoś ma pomysł, wiadomo kto, ten kto lubi strzelać i zabijać, żeby jakoś, no nie używają tu myśliwi słowa odstrzał, bo wiedzą, jak ono działa. Więc stańmy rzecz murem za tymi zwierzętami, żeby w ogóle nikomu nie śmiało przyjść do głowy, że można coś takiego zrobić i w ogóle, żeby bardzo ograniczyć, ja bym chciała w ogóle zlikwidować, ale to się od razu nie da, ograniczyć objętość, że tak powiem, okręgów łowieckich.
Tu komentarz pani Bryzejdy a propos tej wycinki pod samochody ekologiczne, elektryczne.
Tak, tak.
To tak jak wycinanie drzew pod ścieżki rowerowe. Masakra.
No masakra, no kompletny brak. To znaczy ja powiem, że to jest, nam się to wydaje masakra, bo my myślimy w sposób logiczny i powiedziałabym przyszłościowy. Natomiast to wszystko chodzi o pieniądze, proszę Państwa. Wycinanie drzew się opłaca, bo drewno jest bardzo drogie. Więc jakikolwiek powód <clears throat> do tego, żeby drzewa wycinać, już ci, którzy chcą mieć z tego pieniądze, już widzą dla siebie lukę doskonałą, że i się wycina. Czy to pod ścieżkę, czy to pod fabrykę, czy to pod cokolwiek innego, ale no tak jest. Ale o, mamy telefon, bardzo się cieszę. Tak, Loleczku, to do nas telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani doktor Ewelina.
Poznaję, poznaję. Dzień dobry, pani Ewelino.
Pani doktor, również wielkie, wielkie pozdrowienia od siostry Patrycji.
Dziękuję bardzo.
A pani doktor, mówiła pani przed chwilą o tym wybijaniu podłym wilków i łosi.
Tak.
I ja chciałam zapytać, ponieważ różne zwierzęta leśne są po prostu w Polsce wybijane.
Tak.
Nie wiem, jakie osoby się tym zajmują, ponieważ nie śledzę tego. Ja naprawdę ciężko pracuję i nie jestem w stanie.
Jak my wszyscy, jak my wszyscy.
Ale proszę powiedzieć pani doktor, czy tak może być w kraju milionów mądrych ludzi, specjalistów? Mamy tyle przecież uniwersytetów przyrodniczych. Nawet w naszym Wrocławiu jest taki wspaniały z naukowcami,
Jest, pozdrawiam serdecznie, wspaniały.
z profesorem Kiełbowiczem, z profesorem Popielem i naprawdę całym sztabem cudownych ludzi.
Ale nikt ich nie słucha, naprawdę.
Jak tak może być?
Właśnie to, tak teoretycznie to jest niemożliwe, ale jest możliwe. Dlatego, że tymi sprawami zajmują się ludzie, którzy nie mają pojęcia w ogóle, jeżeli chodzi o stronę biologii i przyrody, a mają pojęcie, jak się robi pieniądze na różnego rodzaju tego typu akcjach. I nikt nie dopuszcza do głosu ludzi, którzy się naprawdę znają.
Pani doktor, ale przecież mamy premiera, pana Morawieckiego. To jest też przecież bardzo mądry człowiek, zna Wrocław i nasz uniwersytet.
No ja się nie do końca zgodzę z panią.
Czy naprawdę tak trudno wziąć mądrych ludzi do rządu, którzy nie będą zabijać, będą łosi i tak dalej.
Ale to nie do mnie, to nie do mnie. Ja bym naprawdę...
To tylko chciałam powiedzieć, jak to jest możliwe, że ludzie na wsiach, rolnicy, Mają swoje gospodarstwa. Dlaczego one nie są ogrodzone? Czy tak trudno jakieś pieniążki wyciągnąć z tych skąpych kieszeni i zrobić po prostu płoty?
Widzi pani, to nie kwestia w ogrodzeniu.
No czy to na zdrowy rozum? Przecież ja nigdy w życiu nie pracowałam jako rolnik i wielki szacunek dla rolników, ale
Dlatego teraz rolnicy by panią wyśmiali. Dlatego, że grodzenie hektarów po pierwsze zamknęłoby ścieżki, którymi wędrują zwierzęta, a po drugie kosztowałoby tyle, że to rolnictwo przestałoby się opłacać. Więc tutaj to absolutnie...
tak, pani doktor, ale ja nie mówię o ogrodzeniu tamtych hektarów. Ja mówię o tych gospodarstwach przydomowych, gdzie mają pieska na łańcuchu, jak zwykle, sama pani wie. Watachy bezdomnych psów chodzą po polskich wioskach i każdy ma to w głębokim poważaniu. Są głodne, co one mają?
Znaczy w tej chwili watachy już nie chodzą, dlatego że hycle są bardzo sprawni i zarabiają na tym bardzo dobrze, więc to było kiedyś, już teraz.
Doktor, widziałam ponad miesiąc temu w wiosce niedaleko naszego miasta 5 biednych psów niestety ani nie podeszły, nawet uderzało
No to myślę, że już zostały wyłapane. Myślę, że już zostały wyłapane.
No leży to u nas w Polsce. Dlatego wielkie podziękowania dla pani doktor za to, że pani porusza te sprawy.
Znaczy ja całe życie je poruszam, tylko że jak widać bez efektu, bo słuchają mnie ci, którzy podzielają moje zdanie i wiedzą, że tak jest.
Natomiast
Natomiast nie słuchają mnie ci, którzy nie wiedzą, że tak jest, bo jedni po prostu nie chcą wiedzieć, a inni są zainteresowani zupełnie czym innym. Więc to...
dlatego są bardzo potrzebni, pani doktor, ludzie mądrzy, wykształceni, profesorowie.
Ja to wiem, ale gdybym...
Niech oni to wezmą w swoje ręce, a niech te osoby bez kwalifikacji, które się nie znają totalnie na takich sprawach.
Ale to proszę zadzwonić w tej sprawie do pana premiera.
Bardzo, właśnie bardzo to Ale pani doktor, tam się nikt nie dodzwoni.
Bo ja tutaj niestety nie jestem w stanie.
Proszę mi wierzyć.
Ja wiem, ja wiem, więc dlatego mój apel, wiem,
Proszę, tam zawsze są sekretarki, sekretarze i setki tysięcy umyślnych, którzy nie dopuszczą zwykłego obywatela do pana premiera.
ale nawet ja wiem.
A mam do pana premiera wielki szacunek i proszę go właśnie, korzystając z tych minut, naprawdę proszę o interwencję.
Nie sądzę, żeby pan premier nas oglądał, ale może, jeśli to usłyszy, może wtedy coś się stanie, ale ja naprawdę bardzo w to wątpię.
No właśnie.
Ja w to bardzo wątpię, więc jest mój wielki apel.
Oby pani doktor, trzeba mieć nadzieję, bo to jest mądry człowiek.
No, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Bardzo dziękuję za telefon. Proszę się ośmielić i dzwonić. Numer 797 633 323. Zresztą on jest na naszej stronie. Czy mamy jeszcze jakieś pytanie?
Tak, mamy pytanie, znaczy jeszcze komentarz pani Brezejdy. Nie mogę zrozumieć, jak można mordować zwierzęta dla przyjemności.
Nie wiem, czy to jest <laughs> komentarz.
Nikt jakby, kto normalnie czuje, tego nie zrozumie.
I teraz troszkę zmieniając temat, co podać na biegunkę dla szczeniaka? Zdrowy, przebadany, najprawdopodobniej chodzi o zmianę karmy, albo czym karmić, żeby nie miał biegunki. Tylko przy suchej karmie jest ok.
To znaczy, mówiłam to już bardzo, bardzo wiele razy, powtórzę jeszcze raz. Nie ma żywności wielokrotnie przetworzonej i zdrowej. Nie ma. I czy to jest sucha karma, czy to jest puszkowa karma, jest to żywność wielokrotnie przetworzona. I dlatego należy zdecydowanie karmić swojego psa, szczeniaka czy dorosłego jedzeniem jak najmniej przetworzonym. Jak najmniej. Trzeba pamiętać, że nawet gotowanie jest to przetwarzanie, ale niektóre rzeczy trzeba ugotować. Jeżeli chodzi o biegunki, w ogóle skłonność do biegunek u młodych istot, ale i u starszych również, bardzo ładnie działa tak zwana marchwianka, czyli to jest woda, w której długo gotowała się marchew. Nie musi być tam, nie musi być tam ta marchew w środku, wystarczy ta woda do picia, ładnie stopuje, smekta ładnie stopuje. Dobrze by było, karmiąc takiego młodego ze skłonnością do biegunek osobnika psiego, w tej marchwiance dać i tę marchew, i z ryżem, i ugotować oddzielnie jakiś kawałek chudego mięsa, na przykład indyczego. Ja sama jak nie wiem, nie jem, jak Państwo wiecie, od zwierząt takich, znaczy wszystkiego, prawie wszystkiego poza jajkami, co jest od zwierząt, bo poza jajkami nie jem nic, ale moje zwierzęta muszą jeść, bo są drapieżnikami, więc polecam indyka, biały chudy ser i jak najwięcej tej marchwianki. Powinno to się uspokoić. Przy zmianie pożywienia bardzo często i u nas, nie tylko u psów, może wystąpić taka rewolucja jelitowa w formie takich rzadkich wypróżnień, ale nie jest to żadna tragedia, jeżeli jest zachowany apetyt i jeżeli wiemy, z czego to wynika.
Jeszcze pan Przemek. Widziałem gdzieś w internecie wielkie oburzenie, bo kotu przepisano te same krople, co właścicielowi.
No dlaczego oburzenie?
No, smekta też jest dla ludzi i dla zwierząt na przykład.
Tak. Znaczy to nonsens, dlatego że my jesteśmy bardzo podobni, powiem więcej, my się też niewiele różnimy, bardzo niewiele od świni na przykład różnimy, ale świnia z nas nie robi kotletów.
Bardzo wiele leków, tych samych preparatów się używa w farmakoterapii zarówno naszego gatunku, jak i innych gatunków zwierząt, takich jak psy i koty, więc nie ma w tym nic nadzwyczajnego. Oko jest oko. Czy psie, czy ludzkie, to oko dalej. <laughs>
Tutaj dwie uwagi od dwóch pań takie porządkowe, że proszę pozwolić pani doktor odpowiadać na pytania, dziękuję, ale druga uwaga jest inna, proszę mądrze głosować, to rozumiem, tak do wszystkich jest uwaga.
Tak, proszę mądrze głosować, też mam wielką prośbę.
A może by w ogóle pytać kandydatów na posłów teraz, co sądzą o zwierzętach i jakie, czy mają jakiś program?
No teraz ja od razu odpowiem, co będą teraz mówili kandydaci.
No.
To zawsze tak jest przed wyborami, bo to nie słowa. Potrzebne są dokumenty, podpisy, proszę Państwa, petycje, listy, propozycje, gdzie będą podpisane takie deklaracje, dlatego że przed wyborami niestety tak jest, że nasi politycy bez względu na opcję polityczną są bardzo chętni do współpracy z każdym. I bardzo chętnie się fotografują ze zwierzętami, bardzo chętnie pozują przed schroniskami, bardzo chętnie obiecują rozwiązać problemy, na przykład bezdomności, ale jak do tej pory nikt tego problemu nie rozwiązał, choć bardzo łatwo go rozwiązać. Ja już mówiłam o tym wielokrotnie w Zwierzostacji z Beatą Krupianik, twórczynią programu Kastrujemy Bezdomność. Naprawdę jest to proste i można by to było zrobić od ręki, ale nie ma woli politycznej i nie było jak do tej pory. A program jest, wszystko jest dokładnie pokazane, więc ten kto to zrobi, ja osobiście się zobowiązuję, pocałuję go w rękę, a nawet w nogę, jeśli trzeba będzie, bo to można zrobić, można rozwiązać w Polsce problem bezdomności zwierząt. Przede wszystkim nie będę musiała ogłaszać tych nieszczęśników i cierpieć z tego powodu, że już ja nie mogę ich wziąć, bo po prostu fizycznie nie daję rady. Jestem coraz starsza. No ale cóż, ktoś jeszcze.
Jeszcze pani Anna. Niestety, myśliwi w moim otoczeniu twierdzą, że jak ludzie przestaną jeść zwierzęta, które wcześniej hoduje się w niehumanitarnych warunkach, to oni przestaną strzelać. Tak, to jest po prostu hipokryzja, bo świnie i krowy na drzewach nie rosną.
To znaczy, hipokryzja to jest sztandar współczesnej cywilizacji, proszę Państwa. To jest właśnie hipokryzja, która ma przykrywać okrucieństwo. To są te dwa hasła, hipokryzja i okrucieństwo, to reprezentuje nasza współczesna cywilizacja, zresztą niewspółczesna, bo w ogóle początki tej cywilizacji też się tym cechowały. No i cóż, no i dopóki, jeżeli wiemy, już na pewno wiemy, że różnego rodzaju rozwiązania, które stosowaliśmy do tej pory, są złe i owocują złem, to należałoby zastanowić się nad nową edukacją, przede wszystkim nad nową edukacją, która uczyłaby dzieci tego, jak żyć we wspólnocie tak, żeby siebie nie zabijać nawzajem i nie zabijać innych istot. I myślę, że od tego należałoby zacząć.
To jeszcze jedno podziękowanie. Bardzo dziękuję za marchwiankę. Myślałem, że od marchwi jest właśnie biegunka. Idę gotować po programie.
Cudownie, cudownie i proszę uściskać szczeniaka. Delikatnie.
Może to już jest ten czas, że będziemy kończyć i zaprosić na
I tak, ja właśnie chcę Państwa bardzo serdecznie zaprosić na nagrany z moją córką, dziś nieobecną tu, ale obecną wtedy, na nasz program, można powiedzieć, pod tytułem Czy roślina też przeklina? I to jest naprawdę, dla mnie był to taki bardzo pozytywny, pozytywny szok wręcz, że proszę Państwa, rośliny, no nie powiem dalej, bo tego dowiecie się w programie, który będzie za chwileczkę po naszym spotkaniu. A wszystkim bardzo dziękuję i za pytania, i za telefon, i zapraszam oczywiście za tydzień. Jeszcze będę sama, ale za dwa już będziemy razem z Martą.